Czytałem kiedyś taką historię o kobiecie, która miała już dosyć życia. Zostawił ją mąż, nie mieli dzieci, zostawił ją też w dużych długach, musiała sprzedać dom, wynająć gdzieś inny. Była załamana. I któregoś razu stanęła na moście i chciała popełnić samobójstwo. Skoczyła do wody, ale akurat tak się złożyło, że drogą przychodził jakiś mężczyzna. Zobaczył skaczącą z mostu kobietę, więc postanowił ją ratować. Trochę to było szaleńcze z jego strony. Wskoczył do wody. Co było szaleństwem? Szaleństwem było to po prostu, że on nie umiał pływać. Więc kiedy kobieta zobaczyła mężczyznę, który wskoczył do wody i zaczyna się topić, zaczęła jego ratować. Ktoś zauważył tą całą akcję, wezwano pogotowie, pogotowie przyjechało. Wzięto zarówno tą kobietę, jak i mężczyznę do szpitala, odratowano ich oboje. I dziennikarz, który opisywał to całe wydarzenie, powiedział tak. Tamtego dnia to nie mężczyzna uratował kobietę. Kobietę uratowało poczucie celu i pewnej życiowej misji. Głęboko w to wierzę, że każdy człowiek niesie w sobie przesłanie. Ty i ja nosimy w sobie przesłanie, na które czekają inni ludzie. Ta kobieta nie widziała sensu życia, ale kiedy zobaczyła to, że może komuś pomóc, to nadało sens jej życiu. Wielu ludzi czuje, że czegoś w życiu im brakuje. I oczywiście może brakować zdrowia, może brakować relacji, może brakować pieniędzy, różnych rzeczy. Natomiast często człowiekowi brakuje poczucia większego celu i sensu, bo czuje, że ma pewne przesłanie, że ma coś do przekazania innym ludziom, ale nie wie, jak to zrobić. I o tym powiem w drugiej części tego wykładu, ale w pierwszej chcę pokazać, co sprawia, że ludzie nie wierzą, że mają takie przesłanie. Kiedyś prowadziłem szkolenie na temat publicznych wystąpień. I na tym szkoleniu był pewien człowiek, który od początku widziałem, że nie jest zainteresowany szkoleniem. Nie był wrogi, nie był agresywny, był niezainteresowany. I kiedy kończył się pierwszy dzień, to było dwudniowe szkolenie, to było szkolenie, na które dostawało się też na zakończenie certyfikat, ale warunkiem uzyskania certyfikatu było powiedzenie na końcu 15-minutowego nauczania. I ten człowiek do mnie podszedł po pierwszym dniu i powiedział, czy on też rzeczywiście musi mówić. Ja mówię, no taki jest warunek, jeżeli chce uzyskać certyfikat. On powiedział, no ale no, o czym ja mam mówić, ja na niczym się nie znam. No i poświęciłem mu trochę czasu, rozmawialiśmy. Ja mówię, czym się zajmujesz? On mówi, wstawiam okna. Ja mówię, masz swoją firmę? Nie, u kogoś pracuję. Pracuję już ponad 20 lat, cały czas w jednej firmie. Wstawiam po prostu okna. Ja mówię, no to możesz dużo powiedzieć. No co mam powiedzieć, jak się wstawia okna? Kogo to będzie interesowało? Ja mówię, no to może niekoniecznie będzie interesowało ludzi, ale powiedz, jakie są rodzaje okien. Ja mówię, wiem, że są plastikowe, wiem, że są drewniane. On mówi, no to jest trochę uproszczenie i zaczyna mi tłumaczyć. Ja mówię, wiesz co, powiedz o tym. On mówi, no dobra.
Było szkolenie, no i potem był ten czas egzaminu. Każdy wychodził, mówił te 15 minut, grupa oceniała, dostała brawa, ale kiedy wyszedł ten człowiek, no byłem bardzo ciekaw sam, jak to pójdzie. I on zaczął mówić o tych oknach. I okazało się, że to dopiero było zainteresowanie, ponieważ ktoś chce wymienić okna, ktoś się buduje, ktoś kupił okna i nie jest z nich zadowolony. I on teraz zaczął opowiadać, że plastikowe okna są takie i takie, że są okna plastikowe, które oddychają, które nie oddychają. Dla ludzi to było fantastyczne doświadczenie. Pytali go po prostu, kiedy już skończyliśmy, bo minął jego czas, to jeszcze po szkoleniu kilkoro ludzi zostało, żeby go zapytać o te okna. Ciekawa rzecz, ten człowiek miał coś ciekawego do przekazania, ale często jako ludzie nie doceniamy tego, co mamy, bo nie czujemy się pewni siebie. Myślimy, a kim ja jestem, a co ja wiem, a co... No właśnie. Ważne, żeby zrozumieć pewną rzecz. Jesteś w jakimś miejscu i w miejscu, w którym jesteś, powiedzmy w tym, masz pewne rzeczy, jeżeli chcesz się rozwijać, które są przed tobą. Natomiast masz też rzeczy, które są za tobą. I ludzi, którzy są tutaj, możesz bardzo wiele nauczyć. Pamiętam, kiedy zainteresowałem się przedsiębiorczością, biznesem i zacząłem czytać książki Roberta Kiyosakiego. No, to było interesujące dla mnie, co on tam pisał. Te koncepcje, przykłady. Natomiast bardzo praktycznie do przodu popchnęło mnie to, że mój znajomy, który był w dosyć podobnej sytuacji finansowej jak ja 2 lata wcześniej, przeczytał te książki wcześniej, zaczął je stosować w polskiej rzeczywistości, kupił jakieś mieszkanie, zaczął inwestować na giełdzie. Opowiedział mi o tym, byłem na szkoleniu, które poprowadził i dzięki jego wiedzy, jego praktycznej pomocy kupiłem wtedy 3 nieruchomości. I to był ciekawe, to był czas w moim życiu, kiedy moje zarobki to były chyba jedne z najniższych, jakie w ogóle w życiu miałem. Ale dzięki jego wiedzy, dzięki jego umiejętności wiedziałem, jak to zrobić. Więc czasami to, że jesteś tylko krok przed kimś, może się okazać, że dasz mu o wiele większą praktyczną wiedzę niż ktoś, kto jest tutaj. Ktoś, kto jest tutaj, może dać wspaniałą wizję, wspaniałą perspektywę, która jest nam potrzebna, ale często praktycznie nauczy nas ktoś, kto jest przed nami. Więc po pierwsze musisz zrozumieć, że przeszedłeś jakąś drogę i że ludzie, którzy są za tobą, chętnie, bardzo chętnie tą drogę przejdą. Prosta rzecz. Kobiety, które są w ciąży, często po raz pierwszy są w ciąży, może nie mają dobrej relacji, na przykład, nie wiem, ze swoją mamą, bo nie mają bliskich koleżanek, nie wiem, przeprowadziły się gdzieś ze względu na pracę. Bardzo chętnie zaczynają i wchodzą do netu, szukają jakiegoś bloga matki, która opisuje swoje doświadczenia.
On niekoniecznie musi być super ekspertem. Ona opisuje swoje doświadczenia. Ona ma dziecko, które ma rok i opisywała na przykład tydzień w tydzień, żeby nie zwariować, tak? Opisywała tydzień w tydzień, co się działo z dzieckiem, swoje emocje. I ta druga matka to czyta i mówi, to taka ulga, jestem normalna, inni też mają takie problemy, inni też się zmagają. Wiesz, mówię o czymś prostym, wstawianie okien, dziecko, tak? Ponieważ to, z czym ludzie się zmagają, nie wierząc, że mają jakąś wiedzę do przekazania, to jest poczucie właśnie nie jestem ekspertem, tak? Powiedzmy tak, ekspert jest to ktoś, kto wie. Więc jeżeli tą drogę przeszedłeś, to już pewne rzeczy wiesz. I oczywiście potrzebujesz bardzo ważnej rzeczy. To, czego potrzebujesz, to wiarygodność. Wiarygodność zdobywa się na dwa sposoby. Kiedy dzielisz się swoim doświadczeniem i swoją wiedzą. Na przykład wyszedłeś z uzależnienia, zbudowałeś firmę, stworzyłeś wartościowy związek, schudłeś. Te wszystkie rzeczy mogą powodować, że twoje doświadczenie sprawia, że jesteś wiarygodny. Mam znajomą, która w małej miejscowości prowadziła sklepik szkolny. I kiedyś się spotkałem z nią, z jej mężem, rozmawialiśmy i ona mówi, że prowadzi taki fitness dla kobiet i w tej małej miejscowości kilkadziesiąt kobiet przychodziło na zajęcia, płatne zajęcia, które ona prowadziła. Byłem zszokowany, naprawdę, nieduża miejscowość, więc proporcje to były bardzo duże. Ja mówię, jak to się stało? A ona mówi, coś ci pokażę. I wyciąga zdjęcie i pokazuje mi zdjęcie. Ja tak patrzyłem, bardzo taka tęga kobieta była na tym zdjęciu. Pomyślałem sobie, to chyba jej pierwsza klientka i ona tak schudła, ta klientka i to może taką... I mówię, kto to jest? On mówi, to jestem ja. Mówię, żartujesz. Ona mówi tak, po urodzeniu dziecka po prostu tak się roztyłam, że byłam nie do poznania. I kiedy po prostu zaczęła, sama schudła, ludzie znali ją, niewielka miejscowość, więc kiedy ona zaczęła prowadzić zajęcia, nikt nie pytał, czy ma certyfikaty, uprawnienia, czy zna Ewę Chodakowską i tego typu rzeczy. To, co ludzi interesowało, to jest to, że ona miała efekt i ona się chciała podzielić, jak ona to zrobiła, więc ludzie przyszli. Drugi sposób budowania wiarygodności to jest wiedza. Możesz powiedzieć, no ale co w tym ktoś się naczytał książek i teraz będzie mi coś mówił. Tak, pokażę na dwóch przykładach. Jeżeli znasz taki portal TED.com, bardzo ciekawy, dużo wartościowych rzeczy, to w pierwszej dziesiątce jest taka osoba Brené Brown. Osoba, która mówi o wrażliwości i wstydzie i pokazuje, jak te emocje są ważne w rozwoju osobistym, w relacjach i w biznesie.
Brené naczytała się książek. Miała spotkania z różnymi ludźmi, którzy opowiadali jej o swoich doświadczeniach. I na podstawie zdobytej wiedzy opracowała coś i to opracowanie pomaga ludziom. Ludzie sami zagłosowali, tak? Ileś milionów odsłon pokazuje, że ludzi ten temat interesuje. Chociaż jej wiedza to nie jest jej doświadczenie. Co więcej, gdyby to było jej doświadczenie, to byłoby to zawężone, bo ona by opowiadała jako kobieta o określonej osobowości, określonym backgroundzie i określonej historii życia, opowiadałaby o swoim doświadczeniu. Może cenne, ale niewystarczające, żeby dotrzeć do innych. Ona zgromadziła dużą wiedzę i tą wiedzą się dzieli. Jim Collins, człowiek, który napisał książkę Od dobrego do wielkiego, czyli pokazał, jak firmy, które przez lata były średnie, przeciętne, stały się mega firmami. On zebrał wiedzę. Tak? Więc wiarygodność daje ci doświadczenie i wiedza. Ale największą wiarygodność daje ci doświadczenie plus wiedza. Czyli kiedy ktoś był uzależniony, wyszedł z uzależnienia, opowie swoją historię. Ale jeżeli zrobił uprawnienia i jest terapeutą uzależnień, to ma szerszą wiedzę i teraz, kiedy łączy swoje doświadczenie ze swoją wiedzą, staje się bardzo wiarygodny. Jeżeli ktoś zbudował biznes, a jednocześnie ma wiedzę, jak się buduje biznesy na różne modele biznesowe, nie tylko ten jego własny, to jest w stanie docierać do innych ludzi, ponieważ ma swoje doświadczenie i ma swoją wiedzę i dlatego staje się wiarygodny. I widzisz, wszystko zaczyna się od tego, że masz swoją misję. I niektórzy myślą, że misja to są te wszystkie szumne rzeczy, czyli że jak pomóc komuś wyjść z uzależnienia, jak uratować czyjeś małżeństwo, jak nadać komuś sens życia. Tak, to jest misja. Misją jest też to, jakie są rodzaje okien, jak wychowywać dziecko, jak schudnąć, jak pracować na komputerze. To są wszystko, to jest też misja. Tak? Misja, jak mówi Robert Kiyosaki, powinna być biznesowa i duchowa. Biznesowa to znaczy zarabiasz na tym, ale duchowa to znaczy coś, co jest twoim pragnieniem, żeby tym się dzielić. Masz jakieś doświadczenie, masz jakąś wiedzę i tym się dzielisz. Więc misja. Wszystko zaczyna się od poczucia misji. Ale teraz, kiedy odkrywasz tą swoją misję, to ta misja, o tej misji muszą usłyszeć inni ludzie. Co z tego, że masz świetny produkt? Wielu ludzi, którzy są mało znani, mówią tak, mam świetny produkt, a o wiele gorsze produkty lepiej się sprzedają. Zawsze mam z tym pewien problem, bo mówię, jeżeli się świetnie sprzedają, to nie są mało wartościowe. Być może twój produkt jest lepszy od ich, ale tamten produkt ma jakąś wartość. Na pewno jednak ten produkt musi być odpowiednio zareklamowany. I tu już ludzie, reklama, sprzedaż to nie dla mnie. O tym zaraz powiem, tylko pójdźmy krok po kroku.
Masz swoją misję. Jeżeli już masz misję, czyli wiesz, z czym chcesz się podzielić, to kolejna rzecz, której potrzebujesz, to jest produkt. Pokażę Ci kilka przykładowych produktów. Produktem może być wystąpienie publiczne. Tak? Czyli występujesz i mówisz o tym. Brené Brown mówi o wstydzie. Tak? Jim Collins mówi o tym, jak zbudować wielką, niesamowitą firmę. Tracy Hogg mówi o tym, jak odkryć język niemowląt, język dwulatka. Tak? Cesar Millan mówi o tym, w jaki sposób tresować psy. Anthony Robbins mówi o tym, jak zmieniać życie. To są produkty. Tak? Wystąpienia publiczne są produktami. Możesz brać pieniądze za to, że występujesz publicznie. Druga rzecz. Możesz prowadzić szkolenia. Tak? Czyli zbierasz ludzi i oprócz tego, że do nich mówisz, uczysz ich pewnych umiejętności. Oni mogą gdzieś poćwiczyć. Jeszcze skuteczniejszą formą są warsztaty. Robisz warsztat, człowiek może popracować, możesz mu pomóc zastosować to w swoim życiu. Widzisz, kiedy robisz taki produkt, kiedy przemawiasz, robisz szkolenie, czy robisz warsztat, to prędzej czy później ludzie się do ciebie zgłoszą. Co to oznacza? Pamiętam, prowadziłem kiedyś w Łodzi takie szkolenie, jak zarządzać budżetem domowym. Całodniowe szkolenie, po tym szkoleniu podchodzi do mnie człowiek i mówi tak: dzięki, naprawdę dzięki. Było najlepsze szkolenie, na jakim byłem. Byłem na tylu szkoleniach, ale taka energia, wiedza, wszystko. No i po prostu mówi, ja mówię, czemu tego nikt nie nagrywa? To powinno być nagrane, w telewizji ogólnopolskiej się pokazać, jak jestem wspaniały. No i na zakończenie człowiek zadał mi pytanie, które mnie ścięło z nóg. Cały dzień mówiłem o tym, jak zarządzać budżetem domowym. On przyszedł i był zachwycony. I zadał mi tylko jedno pytanie. Słuchaj, mam do ciebie pytanie. Jak mam zarządzać budżetem domowym? Zdębiałem wtedy. Ja mówię, co masz na myśli? On mówi, widzisz, to wszystko jest prawdą, co mówisz, tylko że jestem w takich długach, że moja rata kredytu jest większa niż moje miesięczne zarobki. I to był jego problem. I usiedliśmy, żeby rozmawiać. Więc kiedy zaczniesz przemawiać publicznie, wtedy ludzie zobaczą, co wiesz i często będą w takiej sytuacji, że powiedzą, to jest fajna wiedza, ale nie wiem, jak to zastosować w moim życiu, więc możesz ich zaprosić wtedy na coaching, kiedy pomożesz im zastosować tą wiedzę w życiu, albo na jakiś program mentorski, gdzie uczysz ich jeszcze głębiej pewnych rzeczy, tak? Jak na przykład ja tutaj przedstawiam pewne rzeczy, nie wszystko jestem w stanie tu rozwinąć. Pewne rzeczy rozwijam właśnie na moim programie Bogaty Nauczyciel, czyli jak zarabiać na swojej wiedzy. Więc produkty takie offline, tak, typu wystąpienia publiczne, szkolenia, warsztaty, indywidualne coachingi czy programy mentorskie, to jest jedna możliwość.
Inna możliwość to są książki. Mój brat, który kiedyś szukał czegoś tam w internecie i odkrył, że jednym z marzeń, które ma większość ludzi, to napisać książkę. I czasami na szkoleniach pytam, ilu z was marzyło o tym, żeby napisać książkę? Większość ludzi marzyło. Ja mówię, ilu napisało? Niewielu. Opowiem, ponieważ napisałem kilka książek, co więcej, udało mi się kilka z nich sprzedać nawet, to chcę ci powiedzieć o tym, jak działają książki. Kiedy zdecydowałem, że już przestaję pracować jako instruktor terapii uzależnień i zajmować się ludźmi współuzależnionymi, postanowiłem swoją najlepszą wiedzę zawrzeć w takiej książce Przebacz i uwolnij siebie. To jest jej drugie wydanie, które teraz niedawno wyszło. Pomyślałem sobie, już tego nie będę robił, więc opiszę cały warsztat ze wszystkimi ćwiczeniami i zostawię, niech ludzie z tego korzystają. To, czego nie wiedziałem, że kiedy wydałem tą książkę, pomyślałem, cała wiedza tam jest, czegoś więcej trzeba. Ludzie dopiero się zaczęli zgłaszać i mówić, potrzebuję indywidualnego programu, przyjedź do nas do fundacji, do kościoła, do stowarzyszenia, gdziekolwiek. Dlaczego? Ponieważ ludzie chcieli wiedzieć, jak mają to zastosować konkretnie w swoim życiu. I zrozumiałem, że książka to jest reklama, za którą płaci klient. Część ludzi po prostu przeczyta i to zastosuje, tak? Są konkretne ćwiczenia i on zrobi to i to i to mu pomoże. Ale dla części ludzi nie będzie to aż takie proste. Więc kiedy dowiedziałem się, jak to działa, pomyślałem sobie tak, okej, to napiszę drugą książkę, która mnie inaczej wypozycjonuje, czyli jak odkryć swoją pasję. I napisałem książkę Życie pełne pasji. Tak? To był taki ciekawy model, że po każdym rozdziale poprosiłem jakichś moich znajomych, żeby napisali swoje historie, jak zarabiają na swojej pasji i w ten sposób kupili też jakąś część książek w połowie ceny. Taki bardzo prosty model biznesowy. Tak? Jeden z ludzi na szczęście kupił 1000 sztuk tych książek, jest z nim wywiad na końcu, więc to było bardzo fajne, kiedy sprzedajesz prawie 1500 książek, zanim książkę jeszcze napisałeś. I to była kolejna książka. Mój brat, kiedy zobaczył, jak jest prosto napisać książkę, więc napisał taką książkę Jasna Strona Mocy, ponieważ prowadzi swoje audycje też w Radiu Kontestacja i tam są wywiady z 4 ludźmi, którzy oparli swoje życie na swojej pasji. I te wywiady są tutaj. I moja najnowsza książka to jest książka Od pasji do biznesu, czyli jak odkryć swoją pasję, jak ją rozwinąć, jak ją zamienić w biznes. Możesz napisać książkę. Jeżeli chcesz dzielić, masz misję, to musisz stworzyć produkt. Tak? I tym produktem bardzo dobrym może być książka. Może pomyślisz, a książka to jest wiele tutaj rzeczy, tak? Jeżeli chodzi o wydanie książki, to jest trudne. Dobrze, napisz e-booka, najprostszego. Napisz w OpenOffice i kliknij zapisz jako PDF. Już masz e-booka, tak? Który jest napisany. Już masz książkę, która jest.
Kolejna rzecz, którą możesz zrobić, to możesz nagrać audio szkolenie albo wideo szkolenie i sprzedawać to ludziom. Tak? Czyli masz całą grupę produktów, wystąpienia, tak? Szkolenia, warsztaty, indywidualny coaching, indywidualny program mentorski, książki, e-booki, audio szkolenia, wideo szkolenia. 9 produktów. No i oczywiście, jak to kiedyś na jednym ze szkoleń pokazywałem, jak zarabiać na swojej wiedzy i mówiłem o pisaniu książek, pokazywałem cały proces, jak napisać i wydać książkę. I powiedziałem, czy to jest trudne? A jedna z kobiet powiedziała, to nie jest trudne. Trudne jest sprzedać tą książkę. <laughs> Okej, więc właśnie, to jest ta kolejna bardzo ważna rzecz. To jest marketing. To jest słowo, którego nie cierpiałem, tak, sprzedaż i jak to robić. Metoda, której się nauczyłem, to jest ta metoda, którą stosuję teraz. Ona się dobrze sprawdza w moim przypadku. To jest marketing edukacyjny. Czyli co robisz? Dajesz ludziom pewną wartość. Za darmo. Jakąś próbkę swojej wiedzy. I teraz ludzie posłuchają, oglądną, pójdą na twoje szkolenie i powiedzą, ok, przemawia to do mnie, potrzebuję czegoś więcej, to kupię, albo nie przemawia to do mnie, nie kupię. Bardzo prosta rzecz. I to ściągnęło ze mnie masę stresu, ponieważ robię to, co umiem najlepiej, czyli nauczam ludzi, a ludzie decydują, czy chcą, czy nie. I teraz jak robić taki marketing? Pokażę na prostym przykładzie. Załóżmy, że chcesz sprzedać jakieś swoje usługi, na przykład indywidualne doradztwo. Zbierasz ludzi, ogłaszasz, że za darmo, albo w bardzo niskiej cenie, ale załóżmy za darmo, ludzie przychodzą i ty nauczasz ich na jakiś temat. Tak? Dajesz im wiedzę, oni mają możliwość zadawania ci pytań, poznają cię w przerwie i mówisz na koniec, ok, jeżeli ktoś jest zainteresowany czymś więcej, chciałby wprowadzić zmiany w swoim życiu w tej czy w tej dziedzinie, to oczywiście ja tutaj służę pomocą, mam sesje coachingowe, mentoringowe, konsultacje, doradztwo i one są już płatne. Dla mnie bardzo czysty, jasny układ. Ktoś przyszedł, coś dostał i może decydować, czy chce coś więcej. Tak? Bardzo ciekawą rzeczą jest też właśnie, jeżeli chodzi o internet. Ja jeszcze półtora roku temu w internecie naprawdę działałem niewiele, dalej działam niewiele, ale ciekawa rzecz. Ostatnio napisałem, ponieważ nagrywam w Radio Kontestacja wywiady, między innymi wywiady z różnymi ludźmi, którzy żyją na swojej pasji, napisałem do jednego z najbardziej znanych polskich blogerów, żeby umówić się z nim na wywiad.
Oczywiście na jego stronie było, że odpisuje tylko na wybrane maile, więc spodziewałem się, że nie odpisze. Odpisał do mnie akurat wczoraj i napisał, że hej, bo ja tam oczywiście opisałem się, mówi, oczywiście odmówił mi, bo jest skoncentrowany na innych rzeczach, ale napisał mi ciekawą rzecz. Ona mnie bardzo podniosła na duchu, powiedział, wiesz co, nie za dobrze, ale kojarzę cię z twojej działalności w internecie. Ja pomyślałem sobie, wow, on mnie kojarzy. To już dla mnie było takie ciekawe. Ciekawe było też dla mnie, ile zobaczyłem przez ten rok, ile moja strona, zupełnie nieprofesjonalna strona, <laughs> wygenerowała mi dochodu. I teraz w internecie działa to w podobny sposób. Jeżeli wejdziesz na moją podstawową stronę internetową andrzejburzyński.pl, to to, co tam zobaczysz, jest tam blog. Ten blog dzieli się na trzy kategorie, mówię tam o biznesie, o rozwoju osobistym i o duchowości. Masz różne albo wpisy, albo podcasty, albo filmiki czasami i po prostu to jest darmowa wiedza, która wierzę, że ci się przyda. Więc masz blog. Ciekawa rzecz, że według statystyk drugie miejsce, gdzie ludzie najczęściej wchodzą, to są informacje o mnie. Więc zamiast opisywać, jaki to jestem wspaniały, bo oczywiście jestem, jak ty również, bo każdy człowiek jest wspaniały, tylko nie każdy to odkrył, zamiast to opisywać, dałem full filmików, gdzie ludzie mogą mnie zobaczyć, jak przemawiam, jak coś prowadzę, żeby sobie ocenili i wyrobili sobie sami zdanie, czy to im odpowiada, czy nie. Mam kolejną rzecz, która jest tam za darmo, to jest satysfakcja życiowa, czyli taki bezpłatny test, bez żadnego logowania, bez niczego, który możesz sobie zrobić i jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda twoje koło życia, czy rzeczywiście to jest koło, czy twoje życie jest w równowadze. Kolejna rzecz to jest radio, czyli tam umieszczam te wszystkie audycje, które są na kontestacji, tak, tam ponad 160 audycji w tej chwili jest i możesz sobie po prostu odsłuchać je za darmo. Te wszystkie rzeczy są za darmo, to jest wiedza, którą daję i możesz po prostu zerknąć na tą stronę i sobie zobaczyć. Natomiast jak ta strona zarabia? Jest tam dział szkolenia. Możesz sobie wejść w dział szkolenia i zobaczyć, jakie aktualnie jest szkolenie, na które zapraszam. I oczywiście zarabiam, jeżeli ty zapłacisz za to szkolenie. Kolejna rzecz są szkolenia multimedialne, audio szkolenia i wideo szkolenia na różne tematy. Możesz sobie wybrać jakiś temat i po prostu kupić to. Kolejna rzecz, która jest, to jest dział poświęcony książkom. I te książki, o których tu mówiłem, możesz tam kupić. Kolejne to są indywidualne programy, które reklamuję i też możesz to kupić. I to jest właśnie ten marketing edukacyjny. Czyli dajesz jakąś porcję swojej wiedzy i człowiek decyduje, tak, chcę to kupić, albo nie, nie chcę tego kupić. I tutaj jest coś, co nazywamy zysk. Czyli masz misję, tworzysz produkty, robisz marketing i na końcu masz zysk. To, o czym teraz mówię, to jest część programu Bogaty Nauczyciel, czyli jak zarabiać na swojej wiedzy. W czasie takiego spotkania, czy to szkolenia, gdzie jest Kilka czy kilkanaście osób, czy w czasie indywidualnego programu. Po prostu pokazuję, jak to zrobić, ale to, co jest najważniejsze, pokazuję, jak to zrobić w twojej sytuacji. Czyli dla mnie, jeżeli przejdziesz taki program jednodniowy, to w ciągu 30 dni powinieneś zarobić pierwsze pieniądze. To jest proste. I naprawdę jest to możliwe. Czy w każdym wypadku? Wierzę, że tak. Nie spotkałem przypadku, kiedy by to nie było możliwe, co nie oznacza, że nie spotkam, <laughs> ale na dzień dzisiejszy zobaczyłem, że jest to możliwe. Wszystko zależy od twojej determinacji, niekoniecznie poświęcania 15 godzin dziennie na to, ale od twojej prostej determinacji, żeby coś zrobić. Jeżeli naprawdę myślisz, że nie wiesz, co mógłbyś zrobić, to jedną prostą wskazówkę dam ci. Zarezerwuj sobie domenę z twoim imieniem i nazwiskiem. Jak mówisz, nawet nie wiem, co będę robił, to wiesz, cokolwiek byś nie robił, to kiedy masz domenę z twoim imieniem i nazwiskiem, to cokolwiek będziesz robił, to cokolwiek możesz tam wstawić, tak? Natomiast druga rzecz, którą bym zrobił na twoim miejscu, jeżeli już masz w miarę określoną misję, zacząłbym prowadzić bloga. Wiem, wiem, niektórzy są tacy, jak bloga i teraz cały świat tam wejdzie i będzie czytał. Wieku, żeby to było tak proste, że ty napiszesz bloga i teraz cały świat nagle będzie to czytał. Jeżeli napiszesz bloga, zaczniesz pisać bloga i nikomu o tym nie powiesz, to prawdopodobnie nikt tego nie przeczyta. <laughs> Więc to nie jest aż takie. Natomiast dlaczego? Najprostsza moja odpowiedź brzmi tak, ponieważ wtedy, kiedy będziesz potrzebował bloga, będzie już za późno. Kiedy ja zacząłem prowadzić bloga, to zacząłem go prowadzić tylko dlatego, że wszyscy mi mówili, że musisz mieć bloga. Ja powiedziałem, pytałem wielu fachowców, nie chciałem im płacić, więc zapraszałem im na obiad, to kosztowało taniej i mówię, słuchaj, od czego mam zacząć? I każdy mówił, trzech mi powiedziało to samo, załóż bloga. Więc założyłem bloga. Przez 3 miesiące go pisałem i nie wiedziałem po co. Ale później wydałem książkę. Na tym blogu mam takie miejsce, gdzie możesz się zapisać na newsletter. Tak dostajesz w zamian darmowy test o tożsamości biznesowej twojej, o takim ukierunkowaniu zawodowym oraz jeszcze taki jeden bonus. I mam ileś tam ludzi zapisanych w tej liście newsletterowej. Kiedy wydałem tą książkę i rozesłałem mojej liście newsletterowej, że jest ta książka, że świeżo ją wydałem i że jest w promocji, to po pierwszym mailingu koszty tej książki się zwróciły. Natomiast zacząłem tych ludzi, zbierałem przez kilka lat i nie wiedziałem, jak pracować z tą listą newsletterową. Ten blog okazał się bardzo przydatny przez ostatni rok i wygenerował naprawdę duży dochód, ale ja zacząłem go prowadzić, zanim jeszcze widziałem jego użyteczność. Więc zakończę słowami, które powiedział Zig Ziglar. On powiedział tak: nie musisz być wielki i znany, żeby zacząć, ale musisz zacząć, aby być wielki i znany.